W ramach cykielu pytania i odpowiedzi, kolejne pytania, jakie Państwo łaskawie do mnie skierowaliście. No i pan Łukasz Jacek pisze tak. Szanowny panie Stanisławie, Korwin-Mikke wspominał kiedyś, że na prawdziwą prawicę głosuje niewielki procent społeczeństwa, najinteligentniejsi. Co pan sądzi o pomyśle zorganizowania sondażu przedwyborczego, na przykład wśród członków Mensy, dwa procent populacji o najwyższym I Q? Jeżeli Korwin ma rację, to wynik takiego sondażu mógłby dać do myślenia także pozostałym dziewięćdziesięciu ośmiu procentom. No, <laughs> jak, w jaki sposób tym mało inteligentnym taki wynik może dać do myślenia? No to pan zaprzecza sam sobie w tym pytaniu. Proszę się nie gniewać, ale no, jest to raczej mało prawdopodobne, żeby cokolwiek tam tym dziewięćdziesięciu ośmiu procentom dało do myślenia. Żeby coś dać do myślenia, to trzeba myśleć, a to raczej emocjonalnie większość reaguje. Także nie wiem, czy to by był dobry pomysł, zwłaszcza że tam to w najwyższym I Q, no to nie wiadomo, kto to mierzy te I Q i jaką metodą. Tam wiadomo przecież z dawnych czasów, że takim geniuszem w dziedzinie biologicznych nauk był Trofim Łysenko, no też miał bardzo duży I Q. Także to tam ja bym tu nie przeceniał, tam przypuszczam, że znaczy w Mensie może rzeczywiście są bardzo inteligentni ludzie, no ale jak w Ameryce mają dosyć dobry sprawdzian taki, jak jesteś taki mądry, to dlaczego nie jesteś bogaty? No i to jest takie zdroworozsądkowe podejście. Pan Paweł Brożyna. Drogi panie Stanisławie, czy powinniśmy czerpać inspirację z Jana Olszewskiego, biorąc pod uwagę jego oficjalne przywiązanie do socjalizmu i masonerii? No to nie powinniśmy czerpać inspiracji z przywiązania do socjalizmu i z masonerii, tylko z innych, tych na przykład z takiego, z tego, że pan mecenas Olszewski, ja go znałem osobiście i był człowiekiem dość, znaczy dość, był człowiekiem odważnym wtedy, kiedy odwaga była jeszcze w cenie większej niż teraz, bo teraz to każdy odważny, a wtedy, kiedy na przykład za, opowiada, za opowiadanie się po stronie opozycji, tych, którzy tam się sprzeciwiali czynnie komunistom, no to, to groziło rozmaitymi konsekwencjami. I Jan Olszewski był jednym z tych odważnych adwokatów trzech, na, Nazwiska trzech pamiętam. To był właśnie jeden był Jan Olszewski, drugi Stanisław Szczuka i trzeci mecenas Grabiński. Trzech było takich odważnych, bo inni, którzy uchodzili za skutecznych, no to byli konfidentami. Taki adwokat Maślanko, który zresztą tam nie gardził groszem z jednej, z drugiej strony, ale to nie mówię o takich, tylko ludziach naprawdę odważnych, więc o takie inspiracje powinniśmy z Jana Olszewskiego czerpać, niezależnie od tego, co tam on sądził o innych sprawach, na przykład socjalizmu czy masonerii. I znowu pan Paweł Drużyna. Następne pytanie. Drogi panie Stanisławie, czy tak zwane centrum, centrolewica, centroprawica i inne tego typu lekkie ideologie są prawdziwe? Można traktować je na serio, czy są tylko koniem trojańskim? No, musimy wyjaśnić sobie, co to jest ideologia. Wyobraźmy sobie taki eksperyment. Robimy, że łapiemy wszystkich naszych umiłowanych przywódców, zamykamy je w jakiejś salce, takiej nie za dużej, żeby tam się zaczęli dusić. No i zapowiadamy im, że nie wypuścimy ich stamtąd nawet do toalety, dopóki nie odpowiedzą nam na jedno pytanie. A pytanie jest proste. Czy chcą, żeby w Polsce był dobrobyt, to znaczy obfitość materialna i poczucie bezpieczeństwa? To jestem pewien, że wszyscy odpowiedzą twierdząco na to pytanie. Jak nawet któryś by nie chciał, to ze strachu się nie przyzna. No więc i on też. No to wszyscy chcą tego samego, to dlaczego, o co się tak kłócą? No tam o wiele rzeczy, kto tam się więcej nakradnie, o różnicę łajdactwa i tak dalej, ale też partie polityczne się spierają o to, jaką metodą do tego dobrobytu można dochodzić. Jedni na przykład proponują, żeby wszystko było państwowe, cała własność skupiona w jednym ręku państwowym, żeby był plan doprowadzony do każdego stanowiska pracy, no to wtedy będzie dobrobyt, a inni mówią nie, wtedy żadnego dobrobytu nie będzie, będzie mordęga. Natomiast dobrobyt będzie wtedy, kiedy upowszechni się własność prywatna, kiedy urzędnicy nie będą się wtrącali do właścicieli, w jaki sposób mają swoją własnością kierować. Państwo będzie tylko dbało o to, żeby ustanowić prawa jasne, przejrzyste, proste, zrozumiałe dla każdego. No, będzie łapało złodziei, wieszało bandytów i wtedy będzie dobrobyt. I ta, te dwie metody to są właśnie ideologie, więc w tym sensie każda ideologia jest prawdziwa, że ona, stan, ona jest propozycją jakiejś drogi. Czy ta droga prowadzi do dobrobytu, czy nie, a to jest całkiem inna sprawa. Ale centrum, centrolewica, centroprawica.
Na czym polega centrum? Na tym, że centrum by chciało trochę z tego, trochę z tego. Problem polega na tym, że tak się nie da. Trzeba obrać jakąś, właśnie wybrać jakąś ideologię. Ten wybór ideologiczny jest naprawdę bardzo ważny, a centrum ma, właściwie nie ma ideologii. Centrum chce po prostu umoczyć pysk w melasie i to, to też jest prawdziwe, ale no, nie ma żadnego powodu, żeby tego typu ideologię traktować serio, bo to państwo na pewno nie będzie nic miało z tego, że jakaś grupa tam naszych umiłowanych przywódców umoczy pyski w melasie. No teraz pan Kuchciński jest strasznie krytykowany, że tam próbował trochę umoczyć, ale to inni <laughs> tam jeszcze bardziej próbowali, no ale są poza wszelkim podejrzeniem, dlatego że my nie ruszamy waszych, a wy nie ruszacie naszych. Pan Tomasz Steć. Szanowny panie redaktorze, jakby pan widział monarchię w Polsce w modelu konserwatywno-liberalnym? Czy jakiekolwiek stanowisko publiczne byłoby wyłaniane w sposób demokratyczny? Czy sposób zabezpieczenia, zabezpieczenia przed absolutyzmem byłoby oddanie klucza od kasy innej osobie lub instytucji niż król? Szanowny panie, no wydaje mi się, że pan nie rozumie, na czym polega monarchia. Jak sama nazwa wskazuje, monarchia to jest jedynowładztwo, a pan chce jakichś zabezpieczeń przed absolutyzmem, więc albo pan chce monarchii, albo pan chce republiki, bo jakby tu już w sposób demokratyczny, czyli przez głosowanie jakieś stanowiska publiczne byłyby były obsadzane, no to znaczy, że żadnej monarchii nie ma. Bo jaka jest różnica między monarchią a republiką? Taka, kto jest suwerenem, a więc osobą, która samodzielnie określa granice własnych kompetencji, granice własnych uprawnień. I w monarchii taką osobą jest monarcha. On sam decyduje, co mu będzie wolno, a czego mu nie będzie wolno, więc jest to monarchia absolutna. On może być łagodniejszym monarchą, nie takim bardzo absolutnym, ale w każdej chwili może mu się zmienić punkt widzenia i znowu absolutyzm tutaj wprowadzać. Jeśli by na przykład uznał, że to będzie dobre dla państwa. No a jeśli byśmy, jeżeli już jakieś stanowiska publiczne pochodziłyby z wyboru, to znaczy, że monarcha nie byłby suwerenem, dlatego że on by nie miał żadnego wpływu na te stanowiska, więc nie mielibyśmy już monarchii, tylko mielibyśmy taką republikę na przykład z dożywotnym czy nawet dziedzicznym prezydentem. I jeśli mówimy serio o monarchii, to musimy sobie zdawać sprawę z tego, o czym mówimy, bo inaczej dochodzimy do takich właśnie tu nieporozumień.
Pan Tomasz Steć dalej pyta: szanowni panie redaktorze, czy uważa pan, że jakieś inne funkcje publiczne poza prokuratorem, sędzią i komendantem policji powinny być zatwierdzane głosowaniem i czy w przypadku nieuzyskania przez nich bezwzględnej większości po pięciu latach powinny się odbyć nowe, powinny się odbyć wybory nowej osoby na dane stanowisko, czy nowych prokuratorów, sędziów i komendantów policji powinno delegować M S W i Ministerstwo Sprawiedliwości i znów co pięć lat byliby poddawani głosowaniu? No, y, prokuratorów to rzeczywiście Ministerstwo Sprawiedliwości, czyli generalny prokurator mógłby y, wyznaczać i taki prokurator nominowany, mianowany przez ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego, y, piastowałby swoje stanowisko, ale co pięć lat powinien się poddać weryfikacji ze strony obywateli. Jeżeli by nie uzyskał bezwzględnej większości głosów obywateli głosujących w swoim okręgu, no to wylatywałby z prokuratury i tutaj minister sprawiedliwości, prokurator generalny nie miałby nic do gadania. W przypadku komendantów policji to M S W, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, powinno ich wyznaczać, natomiast znowu co pięć lat powinni być poddani takiej weryfikacji. I jeśli by nie uzyskali i tak dalej tego minimum, no to wylatywaliby z funkcji komendanta, bo nie z policji, tylko z funkcji komendanta. I w przypadku sędziów, no to nie Ministerstwo Sprawiedliwości, tylko pan prezydent by sędziów by mianował na konkretny okręg sądowy. No i sędziowie tak samo co pięć lat by musieli poddawać się weryfikacji. Jeśli by nie uzyskali tego minimum, to wylatywaliby z sądownictwa. Proszę Państwa, o co tu chodzi? Chodzi o to, że skoro już się bawimy w demokrację, to z punktu widzenia obywateli wpływ na obsadzanie takich stanowisk, bo obywatel ma wpływ teoretyczny przynajmniej na stanowisko prezydenta, tam posła, senatora i tak dalej, natomiast nie ma wpływu żadnego na obsadę stanowiska sędziego, komendanta policji czy szefa prokuratury. W związku z tym, a z jego punktu widzenia wpływ na obsadzanie takich stanowisk jest znacznie ważniejszy, bo jak powiadam, z prezydentem taki obywatel może się nigdy nie zetknąć w ciągu całego swojego życia. Z sędzią, no to już prędzej, z poli- komendantem policji to już prędzej, czy z policjantem, z prokuratorem, albo jako przestępca, albo jako ofiara przestępstw, albo jako strona, uczestnik procesu cywilnego. Więc wpływ na obsadzanie takich stanowisk jest dla obywateli ważniejszy. A po drugie, zwłaszcza w przypadku sędziów, no to nastąpiło wyemancypowanie się tego środowiska z jakiejkolwiek zależności od kogokolwiek.
W związku z tym rząd na przykład dobrej zmiany to chce tu ręczne sterowanie sądami przeprowadzić. To nie jest dobre, dlatego że z całą pewnością byłoby to nadużywane, wykorzystywane politycznie. Natomiast chodzi o to, żeby ten bat na sędziów włożyć w ręce obywateli, a przy okazji, żeby obywatele mieli wpływ na to, czy prokuratura i policja kryją jakichś łajdaków, czy też jednak starają się, nawet jak jakichś łajdaków kryją, to starają się jednak przy okazji trochę służyć społeczeństwu. Myślę, że nic by się nie stało złego, gdyby coś takiego zostało wprowadzone. Tam jeden pan mnie bardzo skrytykował, że obywatele by poddawa-, znaczy by pozostawali pod wpływem jakiejś agitacji, no ale jak obywatele, którzy pozostają pod wpływem jakiejś agitacji, wybierają prezydenta państwa, no to zgodnie z takim wnioskowaniem a maiori ad minus, komu wolno czynić więcej, to mu wolno czynić mniej, no to tym bardziej <laughs> powinni, powinni mieć wpływ na sędziego, skoro mają na prezydenta. Pan Tomasz Steć, jeszcze jedno pytanie, a tu dużo pytań pan Tomasz Steć zadał. Szanowny panie redaktorze, Grzegorz Braun powiedział jakiś czas temu, że jest zwolennikiem cywilnej kontroli nad armią, a nie cywilnego dowodzenia. Jak pan widzi tę kwestię? No tak samo, dlatego że cywilna kontrola nad armią polega na tym, że kierownictwo, cywilne kierownictwo państwa wyznacza linię polityczną państwa i przy tej okazji wyznacza również zadania dla wojska, co wojsko ma w tej polityce, jaką funkcję ma pełnić, co ma robić i tak dalej. I to jest istota cywilnej kontroli nad armią. Natomiast dowodzenie armią to jest zupełnie co innego. To jest tak zwane rzemiosło wojenne i tutaj cywilom, broń Boże, nie wolno, <laughs> bo by narobili straszliwego zamieszania, zamętu. Jeszcze by chcieli tam wiecować nad <laughs> każdym tym. Nie. Musi być wojskowe dowodzenie, bo to są oficerowie, generałowie, to przynajmniej tak zakładamy, że to są specjaliści, którzy znają rzemiosło wojenne. No i dowodzenie armią powinno być im powierzone, natomiast oni powinni realizować linię polityczną, którą wyznacza cywilne kierownictwo państwa. I na tym polega ta różnica. Pan Tomasz Steć. Szanowni panie redaktorze, jak pan myśli, czy generałowi brygady Sławomirowi Petelickiemu naprawdę zależało, a pułkownikowi Piotrowi Wrońskiemu nadal zależy na interesie Polski? Czy chodzi o to, że rządzi wywiad wojskowy, a nie cywilny? Proszę pana, nie ma sprzeczności, a w każdym razie nie musi być sprzeczności między tym, o co pan pyta, a No ja, trudno mi jest odpowiadać za pana generała Petelickiego, bo ja u niego w duszy nigdy nie byłem, podobnie jak u pułkownika Wrońskiego, ale między tym, że rządzi wywiad wojskowy, a nie cywilny, a realizowaniem interesu państwa wcale nie musi być sprzeczności. Do rządzenia państwem są potrzebne dwie rzeczy, siła i wiedza. No i wywiad wojskowy ma, dysponuje tymi obydwoma atutami, w związku z tym może rządzić państwem i problemem nie jest to, że wywiad państwem rządzi, tam za pośrednictwem rozmaitych fagasów, których tam wystawia na pierwszy plan, a tam zza kulis nimi kręci, tylko w tym, że nasze tajne służby niestety od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku generalnie wysługują się komu innemu, nie realizują polskiego interesu państwowego, tylko czyjś inny. No, podam przykład taki z ostatniej chwili niemalże. Siedem tajnych służb mamy w Polsce, z czego wywiad wojskowy, kontrwywiad, tam służbę kontrwywiadu wojskowego, A B W, tam to, tamto, śmamto, a nie mogą sobie ci wszyscy twardziele poradzić z jedną panią Ludmiłą Kozłowską. Nie dlatego, żeby nie mogli, tylko dlatego, że mają to surowo zakazane od swoich mocodawców. No i to jest właśnie ta, to nieszczęście. Pan Tomasz Steć jeszcze pyta. Proszę pana, szanowny panie redaktorze, czy przewidywałby pan jakieś cenzusy w biernym i czynnym prawie wyborczym, aby poprawić jakość funkcjonowania naszego państwa, bo niestety wciąż panuje przekonanie, że musi być demokracja, to czy chociaż za pomocą cenzusów można by ją poprawić? No, mnie się bardzo podoba taki pomysł, który przedstawiał Fryderyk von Hayek, bo on też się martwił tym, że jakość prawa się pogarsza. Oczywiście nie odważył się podnieść ręki na zasadę powszechnego głosowania, ale